No cześć, witam Was. Wróciłem. Przed chwileczką włączyłem gaz pod tymi 25 litrami. Tutaj, jak widzicie, wszystko się wysłodziło. Sprawdzę, ile jest litrów. 12 litrów, tyle ile mówiłem. Tu jest już wysłodzone. Żeby było ciekawie, sprawdzę, bo tu się brzeczka wychłodziła. Sprawdzę baling z pławikiem. Tak? Sprawdzę baling spławikiem. Co tu mamy? Spławik nam pokazuje 15 plato. Nie wiem, czy to będzie widoczne, bo on ostrzy. No nie, nie będzie widoczne i tyle. W każdym razie pokazuje nam, ja to teraz włożę do lodówki, żeby wam potwierdzić, że jest trochę inaczej, bo to jest jeszcze ciepłe. Wkładam do lodówki przy 15 balingach. Zobaczymy, co będzie dalej. Natomiast teraz zmierzę plato refraktometrem wymytym, wysuszonym. I co my tu widzimy? 18, no ciekawe, słuchajcie, 18, 18, 2. 18, 2, tamten pokazuje 18, 2, tamten pokazuje, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Sorry, winę tu, jeżeli nie będzie widać. Byłoby widać, gdybym zaświecił, a pewnie zaświecę. Czyli tak, 15, macie tutaj doskonałą różnicę pomiarów, tak? 15, już świecę, proszę, macie. 15 do ilu? Do 18, tutaj widzimy. Sorry za przydźwięki, ale koty mają do siebie, że lubią chrupać. No. A więc 15 do 15, 16, do 18,2, czyli 3 stopnie balinga powinno nam wzrosnąć w lodówce. Jak to się stanie, to zobaczymy już niedługo. A teraz sprawdzę temperaturę. Teraz sprawdzę, słuchajcie, brzeczkę tutaj ile ma.
Te dźwięki to psy, psy w blokach, dla waszej informacji, tak, irytują mnie, to jest nienormalne, a praktycznie irytują mnie psy szczekające, ujadające, psy głupich właścicieli, bo do zwierzęcia nie mam żadnej tam, żadnej obiekcji. Zwierzę jest takie, jakie właściciel. Właściciel głupi, no to zwierzę niestety też głupieje. Tu mamy do czynienia z platem 10,5. Dokładnie. Proszę. Nie wiem, czy to będzie widoczne. Dobra. Zrobimy taki eksperymencik. Ponownie. 10,5, proszę. Czyli pytanie, dolewać czy nie? Czyli no, generalnie coś nie wyszło, to tak według mnie, tak wstępnie powiedziane. Wstępnie powiedziane, że nie wyszło, bo mamy 25 litrów brzeczki o poziomie też bardzo niezadowalającym. Bardzo niezadowalającym, bo 18. Ja wiem, czy 2 godziny dadzą radę, żeby ta brzeczka do fermentu, żeby BLG poprawiło się o 10 aż? No jestem ciekawy. Tutaj z kolei mamy 12 litrów, czyli jakby następne piwo o ekstrakcie 10. Jeżeli ja to tutaj doleję, to tu z 18 spadnie o 3-4 stopnie. Czego nie chcę. 10,5. No tak, czyli gdybym to jeszcze raz przysłodził, to tutaj wyjdzie 20 litrów ósemki, no i nas coś czułem. I uratowałby nas ten ekstrakt. Do dziesiątki, do jedenastki by dobił i byłyby dwa piwa. Teraz właśnie się zastanawiam, co zrobić. Czy zrobić dwa piwa, nic nie dolewać. 25 litrów, 5 litrów mi odparuje na 100%. Założyłem 4 litry na godzinę, więc tak teraz myślę, przepraszam, że nic nie mówię. 4 litry na godzinę, czyli 8 litrów w 2 godzinach by odparowało. Byłoby nie 20 litrów. Z kolei Barley Wine, ja wiem. Robić dwa piwa czy nie? Przemyślę to. Nie chce mi się. Widać po mnie chyba, że mi się nie chce. To nie o to chodzi, bo fermentory mam, wszystko mam. Pytanie, czy nie skopię mocno Barleya tak naprawdę tego klasowego, jeżeli to doleję, to tego się najbardziej boję tak naprawdę. 25 litrów, żeby mnie zauchanność nie zgubiła. Dobrze. Czy tu jeszcze dosłodzić, tak? Czy tu jeszcze dosłodzić? Czy tu jeszcze dosłodzić z 5 litrów?
Co ja zrobię z tą dziesiątką? Wyleję? Zrobię tak. Ja spróbuję coś tu wlać, może litr. Kurczę, program mi źle pokazał. Jestem trochę załamany, bo program mi pokazał... Tu się wam pojawi, żeby nie... Program mi pokazał... Tak, ekran błyszczy, więc to jest minus. Dobra, więc bez sensu. Program mi pokazał, krótko mówiąc, wysłodzenie do 36,96 litra. No ja tak nie wysłodzę. Musiałbym te 10 litrów wlać tu. No to nie będę miał 18%, 18,9 na 100%. Mam w tej chwili 25 litrów o tej gęstości. Może tak zrobimy. 18,2. Zapisz. Efektywność zacierania z 92,4 zakładanych spadła mi do 59,8. <laughs> Czyli słabo. Ale no tutaj jest ta efektywność, tu jest 12 litrów, tak? Tylko teraz tak, pytanie, tu mam coś takiego jak jednostki i narzędzia, temperatura, jednostki ciśnienia, gęstość. Nie, to mnie nie interesuje. Ja się tutaj chyba najchętniej bym rozłączył. Woda, profile narzędzia, narzędzia infuzji, dekokt, ilość, dostosuj, zacier. Alkohol i rozcieńczenie. Gęstość, zmierz szczegółowo, gęstość początkowa, końcowa. 18. Dobra, ja tutaj pomyślę, rozłączę się z wami. Niech to się zagotuje, będę myślał. Mam czas zawsze dolać. Jestem trochę załamany. Coś nie tak.
To, co tutaj widzicie, <clears throat> to pierwsze minuty gotowania, czyli 100 stopni. Temperatura jest 97,5 stopnia i tworzy się przełom tutaj w tym miejscu. Przełom dobrze świadczy o tym, co się dzieje, co zachodzi w gotującej się brzeczce nastawnej. Brzeczka ma w tej chwili 16 stopni plato i to jest początek 3-godzinnego gotowania, czyli 180 minut. Będziemy obserwować, jak rośnie plato. Zastanowię się, czy przerwać gotowanie dopiero jak będzie 25 plato na liczniku. W każdym dobrym piwie powinien nastąpić przełom, który teraz właśnie widzicie. Przełom białkowy. O przełomie możecie sobie poczytać w necie, także nie będę tłumaczył, co to jest. Generalnie nie musi być, ale dobrze jak jest. Nawet bardzo dobrze. Piwo dochodzi do 100 stopni, 95, 6, 7, 98 stopni, także <clears throat> podkręcę jeszcze na taborecie czadu. W tej chwili wszystko idzie pełną mocą, gaz. Pamiętajmy, że musimy zagotować 25 plus 10, 35 litrów dosyć gęstej brzeczki. Na kuchence elektrycznej jest to prawie że niewykonalne, albo po prostu niewykonalne. A tutaj mamy z mocą 25 kW grzanie, które jak widać dobrze sobie radzi z tym, co tutaj, z procesami, które tutaj się rodzą, które zachodzą. Takiego bąbelkowania w sumie ja jeszcze nie widziałem podczas przełomu. Piana jest taka kremowa, beżowa. Przełom się dokonuje coraz większy, aż po prostu przełamie tutaj całą naszą zawartość. Piana, jako że jest spychana w kierunku obrzeż, gęstnieje, robi się coraz większa, coraz grubsza. Kolor jest właściwy. No i ogólnie zobaczymy, co będzie. Nie podoba mi się to niskie plato. Celowałem w 30, a jak wyjdziemy na 25, to będzie dobrze. W ostateczności, jeżeli nie wyjdzie, posłużymy się tym.
Zdecydowałem nie robić dwóch piw. Z 12 litrów tego 10,5 plato wlałem tutaj 10. No bo plato było 18, wobec tego po dodaniu 10 zrobiło się 15,5 plato tam, pod 16. A właściwie zaraz zobaczę, nie będę zgadywał. Jest wychłodzona próbka, która nam pokazuje. Zaraz ja go zanurzę i zobaczę, jak się będzie tutaj wynurzał. 15,5. 15,5 plato. Jako że w gotowaniu wszystko się i tak wysterylizuje, więc leję. Następne mierzenie za godzinę. Jest teraz 19, czyli będziemy gotować do godziny 22. Chyba że szybciej plato urośnie, w co wątpię, bo musi tutaj sporo tego odparować. Parowanie jest niezłe, nie przykrywamy tego, bo chcemy się pozbyć aromatów przyszłych warzyw, warzywnych. Niech się gotuje, niech se paruje. Mamy czas. Idzie kot. Kocie. To jest kot. Nie lubi gorąca, więc miauczy. I co jest? No jeść. Kot chce żreć. Chmiele są przygotowane, waga jest przygotowana. Słuchajcie, użyję tego tyle. Trochę zmieniłem, bo nie wykasowałem z programu i nie miałem chmielów. Będzie użyty mozaik. Nie, nie ostrzy. Kluster, topaz, Green Bullet, trochę EKG, oczywiście Amarillo i mozaik. I to też. Citra. A, no trochę citry. Mech irlandzki znalazłem. Stare zapasy, więc musimy to zużyć.